Ich liebe dich, ich liebe dich, ich liebe means I love you. Yes, ich liebe dich, ich liebe dich, ich liebe means I love you, gal.
Opalona skóra to wspaniała pamiątka po minionych wakacjach i dla wielu oznaka udanego urlopu. Niestety, kiedy z bliska przyjrzymy się skórze twarzy, okazuje się, że jest ona przesuszona i wymaga wzmożonej regeneracji. Dzisiaj z Karoliną rozmawiamy sobie o intensywnie nawilżających kremach. Co przyniosłaś ciekawego, Karolina?
Marka Garnier. Skóra po użyciu tego kremu była gładka i nawilżenie po dwóch, trzech aplikacjach było zauważalne. Na początku odstraszył mnie zapach tego produktu. To jest taki kwiatowo-owocowy
Mi się podoba.
zapaszek. Ja za nim nie przepadam i to jest minus. Plusem na pewno jest cena. To jest około 25 zł.
Chciałam opowiedzieć o nowości marki Nonicare. Ten krem również bardzo przypadł mi do gustu. Zawiera silnie nawilżający sok z owoców noni. Poza tym ma jeszcze papaję, aloes i bardzo owocowo pachnie. Jest to taka fajne przedłużenie lata w małej tubce.
Lata.
Bardzo fajnie nawilża, ma taką dosyć gęstą, kremową konsystencję, ale mimo wszystko nieźle się wchłania. Jest on dostępny na przykład w drogeriach Rossmann. Jego cena to jest 20 zł.
Mam coś w podobnej cenie. To jest żel krem do twarzy marki Avon. Ma bardzo orzeźwiający zapach. Skóra czuje się po nim bardzo komfortowo. Jest odżywiona i gładka. Jedyny minus jest taki, że zostawia lekką, tłustą warstwę i żeby nałożyć na to podkład, to jest nie lada wyzwanie. Koszt tego produktu to 25 zł.
Marka Olay. Hydrożel nawilżający na dzień. W przeciwieństwie do Twojego kremu z marki Avon nie miałam tutaj absolutnie żadnych problemów z tłustą warstwą na skórze. Jest to jeden z moich ulubionych kremów, których używałam do tej pory.
A mnie przeszkadza zapach w tym kremie Olay.
A mi się też podoba, mamy jakieś inne gusta.
Inne upodobanie.
Jest dosyć wydajny, bo już niewielka ilość wystarczy, żeby bardzo fajnie tą skórę nawilżyć. Jego dodatkowym plusem jest to, że żelowa konsystencja dodatkowo wygładza tą skórę i lepiej się na niej trzyma podkład. Cena tego produktu to jest 23 zł.
To mam troszeczkę droższy preparat i to jest eliksir nawilżający marki Clarena. Ja bardzo lubię opakowania z aplikatorem. Bardzo lekko się rozprowadza. Zostawia taki tłusty film na twarzy i ja raczej też preferuję używać tego kremu jednak na noc. W tym kremie możemy znaleźć ekstrakt z białej herbaty i alg, co niweluje to nieprzyjemne napięcie skóry. I jego koszt to 80 zł.
Coś mniej więcej w podobnym przedziale cenowym.
Krem marki dr. Renaud. To jest również mało znana marka, stąd właśnie mój wybór padł na nią, bo produkty są bardzo fajne. To jest akurat krem, który w głównej mierze opiera się na ekstrakcie z kokosa, ale zawiera też miód, mleczko pszczele, ryż i doskonale sobie radzi z tym brakiem odpowiedniego nawilżenia w skórze. Już po pierwszej aplikacji widać różnicę i czuć, że ta skóra jest taka bardziej nawodniona. Koszt tego produktu to jest 116 zł.
To ja opowiem o moim faworycie. To marka Clinique i to jest preparat w 100% beztłuszczowy. On ma taki zapaszek chemiczny jak dla mnie, natomiast po 3 dniach stosowania ja już się oswoiłam z nim i teraz już jest w porządku. Po tych kilku dniach stosowania moja skóra nabrała takiej gładkości, uspokoiła się, była taka, wiesz, wyciszona i uspokojona. On bardzo fajnie odżywia i ja stosuję ten krem zarówno na noc, jak i na dzień. Nie ma problemu, żeby na przykład nałożyć podkład, tak?
Jakieś minusy?
Na razie ich nie odkryłam. 50 ml kosztuje około 180 zł.
Krem marki Iwostin Sensitia, intensywnie nawilżający, razem z filtrem UV20, co również przyda się nam i jesienią, i zimą, bo nie zapominajmy o tym, że promienie ultrafioletowe są równie negatywnie właśnie o tej porze roku. To jest doskonała marka, która nadaje się dla osób, które mają skórę alergiczną i wrażliwą. Świetnie sobie radzi z nawilżeniem. On raczej nie pachnie i te kosmetyki marki Iwostin raczej są bezzapachowe jednak, ale nie zawierają parabenów, nie zawierają tych wszystkich ulepszaczy, które zawierają kremy. Bardzo fajnie pielęgnuje, zawiera witaminy E, C i wodę termalną z Iwonicza Zdroju. Jego cena to jest 43 zł.
I na koniec luksusowa marka Rexaline. To jest krem, który można dostać wyłącznie w drogeriach Sephora. To jest krem z pięciokrotnie większą dawką kwasu hialuronowego niż zwykle się stosuje. Ten kwas hialuronowy wypycha te drobne zmarszczki. Ten krem ma działanie nawilżające i faktycznie ma też taką konsystencję tłustą, takiego masełka. Mnie się skojarzyło z takim masłem do ciała. Ma bardzo przyjemny i świeży zapach, ale polecam go tylko do stosowania na noc, bo jednak zostawia ten tłusty film. Koszt tego produktu to jest 320 zł i chyba to będzie dobry produkt dla osób, u których pojawiają się już pierwsze zmarszczki. Jeżeli szukacie tylko i wyłącznie nawilżenia, na pewno można znaleźć coś z niższej półki cenowej.
Mam coś jeszcze bardziej luksusowego. Jest to krem marki La Mer, który ma opatentowaną formułę kul nawilżających, które mają utrzymywać nawilżenie. Poza tym zawiera odżywcze algi morskie, ekstrakt z eukaliptusa i ręcznie wyciskanych limonek.
Kasia, luksusowo.
Luksusowo bardzo, bo krem kosztuje 520 zł. Ja jestem tym produktem zachwycona już po jednym zastosowaniu. Widziałam różnicę i czułam różnicę. Ta skóra jest od razu napięta, nawilżona, krem od razu się wchłania, tak jak gąbka po prostu wchłania te substancje i to widać. No ja tutaj mu muszę postawić szóstkę, natomiast wiem, że cena jest lekko odstraszająca.
A czy ten krem jest wydajny? Jaka jest w ogóle pojemność tego opakowania?
Wiesz co, to jest opakowanie 30 ml, ale jest też dostępny w większym opakowaniu w odpowiednio większej cenie.
Oczywiście. Nawilżenie to podstawa i powie Wam o tym każdy ekspert, dlatego wybór kremu nawilżającego to dość poważna sprawa. Jeśli macie jakieś ulubione kremy, piszcie w komentarzach. Zapraszamy Was już za tydzień na kolejny odcinek Magla Kosmetycznego.
Do zobaczenia.